Już dziś Walentynki, czyli Święto Zakochanych. Dzień, w którym na różne sposoby staramy się wyrazić i okazać najpiękniejsze z uczuć. Co zrobić, gdy brakuje wystarczająco dobrego pomysłu? Najczęściej udajemy się do kwiaciarni, drogerii lub jubilera, ale jak się okazuje, warto odwiedzić także bibliotekę. Przynajmniej tą działającą w Ostrzeszowie, w której walentynki trwają już w najlepsze od kilku dni.
Po raz kolejny zachęcamy naszych czytelników, żeby wysyłali swoim najbliższym kartki, takie tradycyjne, własnoręcznie napisane. No i oczywiście, żeby sięgnęli po poezję albo po słowa wybitnych twórców literackich. I w tym roku mamy taką okazję, ponieważ patronami roku dwa tysiące dwudziestego piątego są uznani poeci, pisarze nasi rodzimi polscy, między innymi Maria Pawlikowska-Jasnorzewska, Władysław Reymont, Antoni Słonimski. I właśnie z utworów tych osób wybrałyśmy specjalne cytaty, które mówią o miłości. Graficznie przygotowałyśmy takie kartki, pocztówki, które mogą czytelnicy wziąć z naszej biblioteki, podpisać, uzupełnić i podarować najbliższej osobie. Za darmo, z miłością i do czytelników, i do ich najbliższych. Myślę, że te kartki będą wyłożone jeszcze przez jaki, jakiś czas, a jeżeli będzie potrzeba, to na pewno dodrukujemy, tak żeby wszyscy byli zadowoleni.
To znakomita forma krzewienia czytelnictwa. Być może zapoznanie się z cytatem na walentynce stanie się dla kogoś początkiem przygody z poezją.
Jak zwykle co roku zachęcamy do sięgania do tomików poezji, ponieważ widzimy, że statystycznie poezja nie cieszy się dużym zainteresowaniem ze strony czytelników, a teraz jest ten moment, bo tak jak wcześniej już koleżanka powiedziała, no gdzieś tymi utworami literackimi staramy się też wyrazić nasze uczucia do, do osób najbliższych. Również kartki walentynkowe są wyłożone zarówno w oddziale dla dorosłych, jak i w oddziale dla dzieci i młodzieży. Tam no nie mamy literackiego patrona roku, ale mamy naszego kochanego Kubusia Puchatka, który jest dobry na, na każde święto, a na walentynki tym bardziej.
Co ważne, w Ostrzeszowskiej Bibliotece Publicznej walentynki nie zakończą się czternastego lutego. Tydzień później odbędzie się tam wyjątkowy koncert w wykonaniu znanego saksofonisty Piotra Bajlona Kowalskiego, mającego na swoim koncie współpracę z tak znakomitymi artystami jak Zbigniew Wodecki, Krzysztof Krawczyk czy Michał Urbaniak.
Koncert ten będzie właśnie na zasadzie muzyki saksofonicznej. Będą znane utwory światowe muzyki rozrywkowej.
Rozumiem, nawiązujący do walentynek.
Nawiązujący do walentynek, ale przy okazji będzie można nawet potańczyć przy tej muzyce, wypić smaczną kawkę i coś słodkiego spożyć. Uważam, że koncert będzie na pewno udany i, i, i sympatyczny, który pozostawi w naszych wrażeniach na pewno wiele wspaniałych muzycznych wrażeń i zapraszamy serdecznie.
Przyłączamy się do tego zaproszenia. Koncert rozpocznie się w piątek dwudziestego pierwszego lutego o godzinie siedemnastej. Wstęp wolny.